Sponsorem kanału jest uwodzicielski.pl, strona dla facetów, którzy chcą polepszyć swoje relacje z kobietami. Cześć, tu Marek ze strony ktostrzeli.pl. Zapraszam na środowy przegląd typów dnia. Dzisiaj jak zwykle sprawdzamy sobie, jakie typy można znaleźć w internecie, na polskich i zagranicznych serwisach. Zaczynamy sobie od strony punterslounge.com, tam na dzisiaj mamy 4 propozycje, my wybraliśmy 3 z nich. Wszystkie 3 pochodzą z zaplecza Ligi Angielskiej, no i lecimy sobie po kolei. Propozycja numer 1 to jest spotkanie Birmingham kontra Millwall. To jest spotkanie między 12 a 21 drużyną w tabeli i typ, jaki tutaj mamy, to zwycięstwo gospodarzy po kursie 2,20. Propozycja numer 2, tak jak mówiłem, zostajemy sobie w tej samej lidze, czyli w The Championship. Mamy spotkanie Nottingham kontra Aston Villa. To są niemalże sąsiedzi w tabeli. Nottingham jest 8, Aston Villa 10. Różnica punktowa pomiędzy tymi dwoma drużynami to są 2 punkty. Nottingham ma ich 53, Aston Villa 51. No i typ na to spotkanie ze strony punterslounge.com to jest zwycięstwo gospodarzy z zakładem bez remisu po kursie 1,76. I propozycja numer 3 to jest ta sama liga, Queen's Park Rangers kontra Rotherham. To już są bardziej dolne rejony tabeli, gospodarze zajmują pozycję numer 18, goście są na pozycji numer 22. No i typ na to spotkanie to czysta jedyneczka na Queen's Park Rangers po kursie 1,88. No i powiem tak, mi osobiście ten zestaw totalnie się nie podoba, wydaje mi się, że te mecze są za bardzo ryzykowne. Chciałem tutaj wybrać jedną propozycję, która podoba mi się najbardziej i miałem z tym dosyć spory problem. Ostatecznie wybrałbym spotkanie numer 2, Nottingham kontra Aston Villa, spotkanie bez remisu, zakład na gospodarzy. I zrobiłbym to tylko z tego względu, że Nottingham w ostatnim czasie gra bardzo fajnie u siebie, mamy tutaj serię 4 zwycięstw pod rząd, dwa ostatnie zwycięstwa były do zera, w 6 ostatnich spotkaniach Nottingham przegrało tylko raz. No i wydaje mi się, że tutaj jest spora szansa na to, że Aston Villa nie ugra 3 punktów i że będziemy mieli tutaj typ trafiony albo zwrot. Jeżeli chodzi o kurs całkowity, to w Fortunie mamy nieznacznie wyższy kurs niż w Totalbecie, wynosi on 7,28, w Totalbecie mielibyśmy 7,02, a jeżeli chcielibyśmy tutaj zagrać troszeczkę bezpieczniej i we wszystkich spotkaniach wrzucić zakład bez remisu, to wtedy mielibyśmy kurs 3,34 i ja tutaj skłaniałbym się właśnie raczej ku takiemu rozwiązaniu. Przeskakujemy sobie na stronę numer 2, to jest tentypbet.com, tam na dzisiaj mamy 3 propozycje, wszystkie 3 propozycje to są zakłady both team to score, czyli obie drużyny strzelą gola. To już mamy większą różnorodność, jeżeli chodzi o rozgrywki, lecimy sobie po kolei. Propozycja numer 1 to jest zaplecze Ligi Angielskiej. Mamy tutaj spotkanie West Bromwich Albion kontra Swansea. Jeżeli chodzi o gospodarzy, to mają oni drugą najlepszą ofensywę w lidze. To jest 68 goli w 36 spotkaniach, no i kurs na both team to score, czyli obie drużyny strzelą gola, wynosi w tym przypadku 1,66. Propozycja numer 2, tutaj przenosimy się do Ligi Mistrzów, mamy spotkanie Bayern Monachium kontra Liverpool.
Tutaj w pierwszym spotkaniu padł bezbramkowy remis, co zdziwiło chyba wszystkich kibiców. No i typerzy ze strony tentypbet.com tutaj przewidują, że tym razem takiej sytuacji nie będzie, że w tym meczu padną gole zarówno z jednej, jak i z drugiej strony i kurs na takie zdarzenie wynosi 1,65. I propozycja numer 3, mamy tutaj mecz Gruta kontra Hafnarfjordur, to jest Islandia, Puchar Ligi Islandzkiej, czyli chyba najbardziej niszowe spotkanie, jakie się tutaj pojawiło i kurs na both team to score w tym przypadku wynosi 1,59. No i znowu pozwolę sobie wybrać jedno zdarzenie, które podoba mi się najbardziej. W tym wypadku będzie to spotkanie Bayern Monachium kontra Liverpool. Wydaje mi się, że to nie jest para, w której będziemy mieli dwa razy bezbramkowy remis. Obie ekipy mają bardzo fajny potencjał ofensywny. Ja się dosyć mocno zdziwiłem wynikiem pierwszego spotkania i tym, że nie padły tam żadne gole. Mam nadzieję, że tym razem obie ekipy bardziej ucieszą kibiców i stworzą bramkowe widowisko. Szczególnie, że w swoich ligach obie ekipy w ostatnim czasie potwierdziły formę strzelecką. Bayern Monachium wygrał 6-0 z Wolfsburgiem, Liverpool wygrał 4-2 z Burnley. No i wydaje mi się, że tutaj ten BTTS przy odrobinie szczęścia powinien zostać pokryty. No i jaki mamy tutaj kurs całkowity? AKO z takiego trebla wynosi 4,36, kursy pochodzą z Fortuny. Natomiast jeżeli chodzi o Total Beta, to tam nie mieliśmy w ofercie zakładu numer 3. Na koniec promocje bukmacherskie. Jak zwykle jest to promocja Total Boost, którą oferuje bukmacher TotalBet. Polega ona na tym, że każdego dnia na wybrane zdarzenia mamy troszeczkę podbity kurs. Dzisiaj zakładem specjalnym jest to, że Robert Lewandowski strzeli gola w meczu z Liverpoolem. Normalnie na taki zakład mielibyśmy kurs 2,12, natomiast bukmacher TotalBet podbija nam ten kurs do 2,50. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli chodzi o dzisiejsze treble, to sami ocencie, czy one się do czegokolwiek nadają, czy też nie. Jeżeli znacie inne ciekawe strony internetowe z typami, to dajcie znać w komentarzach, być może którąś z nich wrzucimy do naszego przeglądu. A ja się z wami powoli żegnam. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się, cześć!